Was wszystkich w kolejnym odcinku i dzisiaj będę testował tryb, w sumie nie testował, tylko oceniał tryb na Netherstorm Games, Netherstorm, nie wiem, coś w tym stylu, NSSV i ogólnie mam nadzieję, że nam dobrze pójdzie. I grałem sobie tutaj trochę i wiem tyle o tym serwerze, że są lekkie lagi. No, że są lekkie lagi i że są zepsute hity. Znaczy nie, że zepsute, tylko lekko zmienione. Więc już widzimy się na pierwszej arenie, którą będzie chyba No Debuff. Okej, a więc jesteśmy już w arenie. I ocenię sobie po prostu cały ten tryb, bo tutaj jest bardzo dużo trybów i w ogóle możecie zobaczyć mojego nowego crosshaira. Mi się bardzo podoba. Dobra, dobra, może do PvP nie jest najlepszy, ale... Oj, coś mi się wydaje, że na następną arenę zmienię tego TXT. Aha! Ile on ma CPS-ów? Nie, na 7 bym mnie tak nie robił. Nie, na 7 bym mnie tak nie robił. Z tym typem jest coś nie tak. Co jest? Co jest chłop na odjebcu? Nie! O, zabiłem go. Super. Dobra. To lecimy na następną arenę i ktoś do mnie dzwoni, więc zobaczymy, co to będzie za arena. Okej, jesteśmy już na następnej arenie, którym jest HCF. Mam nadzieję, że mi pójdzie. I ogólnie te tryby takie średnie, no możecie w sumie zobaczyć, że jest zmieniony PvP. Teraz butterflyem klikam. O Boże, chłop ma BP, chłop ma BP. Ale jest słaby. Ja też jestem słaby, bo przed chwilą grałem, kurde, cały czas 1.18, a nie 1.17, więc no. Dobra. Nie, butterflyem go nie porobię. Mam nadzieję, że mi się uda. Teraz się skupiam, dlatego tak cicho jestem, żeby nie było. Ile on CPS-ów? On po 6 CPS-ów, on one clickiem bije. Nubek bije one clickiem, dobra. Chyba widać, że gracz BP, bo... Czy w sumie taki gracz BP w 100% to chyba nie jest, skoro gra na maksie. Więc no, niesprawiedliwe, mordo. Jak się gra na tym... No kurde, nubie. Ale że ty grasz na tym, na BP i nim grasz bez makra? Co jest? Chłopco gra na BP i bez makra jest.
No i tak mi się wydaje, no bo nie, no butterflyem chyba. Bo jemu się cały czas zmieniają te CPS-y. I ma po 8, albo one clickiem mocnym po prostu. Ogólnie te tryby są tak średnio dobre, bo mówię, to PvP i lekciutkie lagi. Czasami można zauważyć te lagi lekkie. Nie patrzcie na czat lepiej. A, BP188. Dobra. Dobra. Trzeba porobić tego gościa szybko. I ogólnie z tego będzie po prostu te moje ulubione tryby jakby, na które gram na serwerach innych też. I po prostu wtedy będę oceniał już inne tryby, na przykład jest PvP, bo to jest tryb practice, a tam jest na przykład jeszcze tryb PvP i jeszcze inne tryby, nie? Mam nadzieję, że... Dobra. Chłop na Blazing Packu gra, więc dobry nie może być. Jedyne co może umieć, to mieć, kurde, autoguardy i auto armor. To jest jedyne co ten gość może mieć. Jak ma Blazing Packa. Dobra. Zjadłem refas. Dobra, nie będę przeklinał. Lepiej. Dobra. Nie, no serio. Zdążył. Okej, najsik. Wygrałem. Więc teraz na kolejną idziemy. Arenkę. Na jakąś inną po prostu. Zobaczymy, jaki to będzie tryb. I potem po prostu to wszystko ocenię, nie? Okej, jesteśmy na kolejnej arence i na takim czymś jeszcze nigdy nie grałem. Jest to Easy HC. Serio, nigdy na takim czymś nie grałem, bo to są dwa koksy. 10 gapów, no okej. Znaczy ja wiem, co to jest Easy HC, nie? Easy HC to są jak serwery typu, nie wiem, nie, jak Blazing Pack, Boże. Serwery typu Blazing Pack, nie no, Maciej super jesteś. Serwery typu Dragon Survival, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, nie? Ale... Nie, serio? Chłop na gapie był. Dobra, widzimy się jeszcze raz na tym... Aha, chłop był na koksie. Dobra, widzimy się jeszcze raz na tym Easy HC, bo fajna jest ta gra. Okej, a więc jesteśmy znowu. I jesteśmy znowu z tym samym typem. Też se zjem... Nie, ja nie będę nic zjadł. Nie będę tego, bo on na koksie był. Więc ja się nie będę tak bawił. Dobra.
Ja sobie porobię. No, widać, że jest na koksie. Ham. Nie umie grać. Nie, naprawdę, ja kiedyś grałem na takich serwerach Easy HC i tak się nie da grać. Bijesz się z gościem, a on ci... Aha, jeszcze... Co? Jeszcze kogoś na maksie gra. Bo widać 16 CPS-ów nagle, nie? Dobra. I co teraz? Niby nie zjadł koksa, ale... Patrzcie, on przez tyle czasu nie je. Zastanawiam się, jak on może jeszcze tyle żyć. Ja zjadłem teraz tak koksa. No i więc nie może mnie zabić, nie? Ale... No kurde. No on dopiero teraz je. No to jest niemożliwe. Ja mu więcej hitów daję. O, i teraz musi jeść. I to bardzo. Więc... U mnie chyba będzie ta arenka do końca i jeszcze jeden tryb. I wtedy już... Boże, ja, mój aim. Wait, on ma koksika? Ta, on ma koksika. Dobra, oro. Oro typa. No. Ja pierdzielę. Myślałem, że to tak je, jak na Minemenie. Nie, on zaraz dostanie nagle tak, że będzie przez pół godziny nic nie zje i nagle...
Włączysz mi, jak się łączy? Włączysz mi, jak się włączy?
Tak, cicho. Nieważne, to był mój brat. Nieważne. Ale no okej. Nie komentujcie w komentarzu. Po prostu gra na telefonie moim i... Nie, ale chłop ma piękne makro. Ale ofaj makro, lubię. Wait, patrzę na jego CPS-y. Mam nadzieję, że go... Mi się uda go zabić. No ale co on ma za... On w ogóle prawie że knoka nie dostaje. Patrzcie, jakiego ja knoka dostaję, a jakiego on knoka dostaje. I czemu... Co to jest za protection? Nie, no to jest normalnie protection 4. Czemu my się tak długo bijemy? Aha, aha. Co jest? Nie wiem, naprawdę widzowie, ile ja się z nim biję. Nie mam siły. Ale combo śmieciowi zakładam. Znaczy w sumie to nie było żadne combo, bo on po prostu jadł refa. Dobra, zaraz trzeba będzie koksa owalić.
No ale patrzcie to! Chłop jest na takim odjebcu. Przecież on w ogóle knoka nie dostaje. No i jeszcze pytanie. Dobra, jem koksika. No i teraz znowu nie ma szans. No i znowu mi kombo zakłada. Dobra. Jeżeli nie ma koksa, to deda. Nie. Nie. Palce mi siadają. Najbardziej mi rozwalają youtuberzy. W sumie teraz też powiedziałem, że mnie palce bolą, ale no rozwalają mnie youtuberzy, którzy mówią, że na przykład po dwóch hitach butterflyem ich palce bolą, nie? Przecież to jest komedia. Ja przez całą arenę prawie butterflyem i teraz mnie dopiero palce zaczęły boleć od butterflyowania. No i znowu przegrałem, no niestety. Aha, chłop miał jeszcze 14 HP. No super. Widzimy się w następnej arenie i to już będzie prawdopodobnie ostatni tryb. Jeżeli widzicie to szare coś, to nie wiem, jak ja to kliknąłem. Nieważne, widzimy się na następnej arenie.
Cześć.
Okej, a więc jesteśmy już na następnej arenie. I gramy. Mam nadzieję, że uda mi się to ugrać. I kurde, mam nadzieję, że naprawdę uda mi się to ugrać. Wcale nie jest tak, że powiedziałem to drugi raz. Aha, dobra. Patrzcie to. Patrzcie to. Admin TP. Admin. No ale... Ale strefiaczek gej. Nie. Chwila. Dobra, mamy 1v1 z cheaterem. Jesteśmy Tobiaszem. Porobimy cheatera. Dobra. Szybko muszę napisać. Slodzia... Nie. Dobra, wywalone. Porobimy cheatera. Makra na szczęście nie ma. Dzieciaczek na on-kliku leci. Ale śmieć jest na odpale. Jeszcze napiszę S pewno, nie? Albo S-a. Coś w tym stylu. Znając Steve'ków. Zaraz będzie jeszcze L. Kill auro. Dobra, nieważne. Po prostu ja oceniam na... Nie wiem w sumie, na ile oceniam ten tryb. Oceniam ten tryb na O 9 na 10, ale tylko dlatego oceniam na 9 na 10, że jakby, kurde, mam laga mózgu przez chwilę. Oceniam ten tryb na 9 na 10 tylko dlatego, że mają dodatkowe jakby swoje gry. Na przykład na niektórych serwerach, na większości serwerach nie ma takiego czegoś, jak na przykład na Minemenie, więc wydaje mi się, że jest to bardzo fajne. No i po prostu widzimy się następnym tym. Widzimy się w następnym filmie, no i nie.